Kierowcy nie muszą wozić przy sobie praw jazdy. Jednak pamiętajmy, że zanim siądziemy za kółko, nie zwalnia to z obowiązku posiadania uprawnienia do kierowania. Policja ma możliwość weryfikacji, kto takie uprawnienia posiada, a kto nie. W trakcie kontroli drogowej policjanci sprawdzą nasze uprawnienia w Centralnej Ewidencji Kierowców. Są tam informacje o wszystkich kierowcach, a tych w Polsce jest blisko dwadzieścia dwa miliony.
Bez prawa jazdy to jest jedynie kwestia taka, że przy sobie nie posiadają, nie musimy posiadać dokumentu potwierdzającego, że posiadamy te umiejętności, zdaliśmy egzamin i mamy uprawnienia. Jeżeli chodzi o tą kwestię, policjanci to sprawdzają w policyjnych systemach i wiedzą, czy dana osoba ma dokument prawa jazdy, czy też go w ogóle nie posiada.
Jazda bez uzyskanych uprawnień skutkuje oczywiście mandatem karnym lub zakazem prowadzenia auta.
Za nieposiadanie tutaj takiego uprawnienia do kierowania i wsiadanie za kierownicę oczywiście grozi mandat karny, więc pamiętajmy, że żeby kierować samochodem, powinniśmy i musimy posiadać dokument potwierdzający tą umiejętność.
Nie trzeba zatem wozić przy sobie papierowej wersji prawa jazdy. Warto jednak taki dokument wcześniej sfotografować, mieć zdjęcie w telefonie lub zamontować specjalną aplikację e-prawo jazdy. Pojawi się wówczas licznik punktów karnych, dzięki któremu od ręki sprawdzimy stan swojego konta. Jednakże posiadanie takiej aplikacji nie jest obowiązkiem.